No to cześć. Ogólnie chciałabym Was poinformować, że zostało mi jeszcze parę figurek i tutaj jest dwie opcje. Albo sprzedaż za pieniądze, ewentualnie wymiany na bazy hobbyhorsowe, które już oczekuję ze niskiej, znaczy nie niskiej, no z takiej średniej półki, nie za niskiej, nie za wysokiej, no wiecie, o co chodzi, normalne konie. No. I oczywiście oczekuję już z uszami, zeszyte bazy i wypchane kulką. No i proste. <laughs> Ewentualnie leciuteńko krzywe. Więc tak, figurki, które posiadam, jest to Snowman, który jest Breyer Traditional, chociaż jego póki co jeszcze sobie zostawię, w sensie bardziej na sprzedaż idzie niż na samą wymianę. Natomiast wszystkie inne modele już bardziej taka wymiana. Między innymi jest tu Collecta Deluxe Custom, bardzo ładny. Taki konik arabski. Jest tutaj słoń z Schleich z 2004 roku, z tego co kojarzę. Chyba tak. Hanower z Collecty. Do niego jest zestaw jeszcze, więc wartość za zestawem to jest 60 zł. Ten jest za 15, ten jest za 60, Snowman za 190, ten jest za 45, to jest Collecta Deluxe w barwieniu tym oryginalnym. Drastic. Bardziej wersja body, ale jest to Drastic. Więc tak. Tutaj jest ten Classic za 90 zł. No i jest też Batat za 25 zł. Bardzo duży konik i fajny jest dla osób właśnie młodszych, bo jest naprawdę fajny. Do tego wszystkiego mam jeszcze lalki, ale pokażę Wam je w oryginalnych pudełkach, bo dostanę bana za pokazywanie takich rzeczy. To jest na przykład lalka, tu ma głowę, ciało, no ona jest realistyczna, więc no nie otworzę jej. Chociaż nie, ona ma ubranie. Chwileczkę. Dobra. Tak wygląda ta lalka. I taką lalkę mam za 250, 280 zł, przepraszam, z wysyłką. Ale jakby się ktoś zdecydował, to nie wiem, może być 170 z wysyłką. Jest taka. Jako jedna. Druga to jest gościu. Też, tylko że facet tutaj jest w rozmiarze 1,6, to jest 30 cm, ona ma 15 cm, 1,12, ona jest fajna na te modele wszystkie, poza słoniem i tym brązowym. Więc tu jest taki duży, on jest fajny na tego konia.
I on jest za 450. Głowę też mam w zestawie spokojnie, bo tutaj głowa jest wymontowana, ale jest głowa. Kolejną lalką jest taka sama jak ta, też realistyczna, tylko właśnie w tym rozmiarze jakim facet. No i jej nie mogę pokazać, ale mogę pokazać jej głowę. To jest jej główka. I tak ona się prezentuje. No i ta laleczka jest za 650. I oczywiście już te droższe lalki są już z wysyłką. W sensie wysyłkę pokrywam już ja, żeby się człowiek nie musiał jeszcze dopłacać, więc już tutaj wysyłkę mogę dać za darmo. Więc tu jest jej główka, tam jest tamta laleczka. No i ta duża lalka ma też pełny zestaw ubrań. Jakieś spodnie, sukienka, to jest bardziej na tą małą. Tu jest na tą dużą, jakaś bluzeczka. Tutaj sukienka, która bardzo ładnie w niej wygląda. Jest ona ręcznie robiona, nie przeze mnie. Ej, jeszcze się coś znalazło. O, jeszcze tu mam konia. Jeszcze jeden taki. A nie jest z metką, jest nowy. Zapomniałam, jeszcze mam psa. <laughs> Mam jeszcze jedną lalkę taką do malowania za 90 zł. Źrebaczek z Prokoma za 15 zł. Pieseczek ze Schleich za 15 zł. Ten jednak też 15. Mam też rzeźbę Artist Resin. O Jezu. Certyfikat autentyczności. I sama rzeźba. Ją mogę sprzedać za 25. Żyję. <laughs> Żyjesz? Żyjesz. Za 25 zł. No, jak widać, dla mnie takie delikatne rzeczy, no nie za bardzo. Nie lubię zbyt delikatnych rzeczy, leż sobie. Co jeszcze mam? Mam torebki ręcznie robione dla lalek. Mogę oddać za lalkami. Jeszcze jedna torebka. Moją papugę to sobie zostawię. Taka ładna papuszka. Co ja tu jeszcze mam? Mam czapkę dla Breyera. Mogę oddać z Breyerem. Dobra, nie chcę być na koniu. No, mam jeszcze tu coś. Jakieś kantarki. To jest do tego konia. Znalazłam jeszcze kantar na klasika. Czyli jeżeli ktoś go kupi, no to będzie miał kantar. I nauszniki do Deluxa, do Trada.
Też są na sprzedaż. Albo do oddania. Ech, dobra, tak wygląda kantar, ale nie chce mi się tego paska na dole zapinać, więc on jest ok na tego konia, tylko trzeba tutaj przez tę sprzączkę zawlec tamto. Nie chce mi się. Ale jest kantar. No. Więc tak wygląda ten cały zestaw koni, który szuka sobie po prostu domku. Ewentualnie wymienię na bazy hobby horse'owe, bo ja nie mam co z tym robić naprawdę. A trzeba mi się tego pozbyć w ciągu pół miesiąca. Drugą rzeczą, którą też mam na sprzedaż, są to narzędzia do hobby horse'a. I one są za 45 zł. To jest taka prasa do derek, na przykład jak są te zapięcia takie guziczki, jak w torebkach przykładowo. I są takie w takich kształtach. No, wiecie, o co chodzi. No, więc taka praska jest za 45 zł. No. Tu jest też instrukcja w obsługi i w całym tym pudełku. No.